Ewangelie wiele mówią o tym, później dzieje apostolskie, w jaki sposób uczniowie reagowali. Uczniowie, kobiety, które były przy grobie, ale w każdym razie jak ludzie bliscy Jezusowi reagowali na fakt pustego grobu, na fakt, na spotkania ze zmartwychwstałym. Tylko raz mamy o tych innych, którzy przyczynili się do śmierci Jezusa. No i że siali pogłoski, że to uczniowie wykradli w nocy. I chociaż jest napisane, że ta pogłoska trwa do dnia dzisiejszego, <clears throat> to jednak jest raczej do tego dnia, kiedy spisywana była Ewangelia. Później ta wieść nie przetrwała. Zresztą właściwie no, kto miałby wykraść Jezusa? Ewangelie właśnie mówiące przede wszystkim o ludziach bliskich Jezusowi, tak po zmartwychwstaniu, mówią o tym, z jakim trudem oni przyjmują prawdę o zmartwychwstaniu, że bojaźń z radością się przeplatają, że biegną do grobu, że są zagubieni, że zamknięci z obawy przed Żydami, że to, co kobiety mówią, nazywają czczą gadaniną, że Tomasz, którego nie było, gdy Jezus po raz pierwszy się ukazał apostołom, mówi, dopóki go nie dotknę, nie uwierzę. To nie jest ekipa ludzi, która coś tam kombinuje, tylko jest to grupa ludzi, która najpierw sama się zmaga z tym, co widzi i próbuje zrozumieć, o co tu chodzi i zdobywa się wreszcie na wiarę w zmartwychwstanie. Że tak jak mówiliśmy wczoraj, układa im się w nową całość to wszystko, co dotąd przeżywali. Stają się świadkami zmartwychwstałego. Więc nie mamy takich dwóch nurtów. Jedni wiedzą, o co chodzi i kombinują swoje, drudzy też wiedzą swoje i kombinują po swojemu. Tylko z jednej strony mamy tych, na których nawet fakty nie oddziałują, bo swoje wiedzą, a z drugiej strony tych, których właśnie fakty przemieniają, którzy zdobywają się na coś nowego i stają się świadkami zmartwychwstania. Więc gdy pytamy o to, czy my jesteśmy na ile my jesteśmy świadkami zmartwychwstania, to właśnie trzeba nam pytać o to, jak my z tą prawdą się zmagamy, chociaż czasem może się to wydawać tak, że to jest na poziomie sporu z innymi. Czyli tak jak tutaj, arcykapłani mają swoją wersję, apostołowie, no jeszcze nie w tym momencie, ale później mają swoją. I teraz ci świadkowie zmartwychwstania, jak są świadkami? Przez to, że kłócą się z tymi, którzy mają wersję inną, No, dzisiaj nie ma tej kwestii, że tam ktoś wyniósł ciało Jezusa. Może być tak, że w ogóle postać Jezusa jest zmyślona. No i też na to można w rozmaity sposób reagować. No to skąd ta siła? Skąd chrześcijaństwo? Skąd to, że tamci ludzie tak się zmienili i tak głosili i tak działali, gotowi byli życie oddać? Jeżeli powiemy, że postać Jezusa jest zmyślona, to powinniśmy też, to znaczy zakładamy, że istnieje ktoś inny, kto tę postać wymyślił, ale on musiał być równie silny jak Jezus. Czyli ta niby zmyślona postać, żeby mieć taki wpływ na innych. Ale to z tym, że dzisiaj właściwie ta kwestia, czy Jezus to postać historyczna, też jest słaba, słabo obecna w sporach. Może bardziej jest tak, no i co z tego? A co mnie to obchodzi, co się działo 2000 lat temu? Właśnie obojętność na Jezusa jest czymś, z czym może zetknąć się ten, kto chce być świadkiem. I co wtedy się budzi? Przypomina się takie wydarzenie ewangeliczne, gdzie Jezusa nie przyjęli. W pewnym samarytańskim miasteczku szli z Galilei do Jerozolimy i Samarytanie nie przyjęli, no bo szli do Jerozolimy. Pielgrzymów, w ogóle Żydów, a tym bardziej pielgrzymujących do Jerozolimy nie przyjmowano. I wtedy dwóch najmłodszych z apostołów, Jan i Jakub, nazywani zresztą synami gromu, mówią: chcesz, to ściągniemy ogień na ziemi i niech ich zniszczy. Całe miasto zniszczyć, bo nie przyjęli Jezusa. Apostołowie. Tak sobie pomyśleli. Jezus ich odwrócił się i skarcił. Nie jest powiedziane jak, ale pewnie mocno. I więc właśnie reakcja, nie przyjęli Jezusa, no to ogień na ziemię ściągnąć. Kiedy stajemy wobec, czujemy taką bezradność wobec kogoś, kto jest zupełnie obojętny i nie przyjmuje, no to wtedy co pozostaje? Właśnie, no budzi się nieraz agresja, niech im się coś stanie. Albo też tak mogą być interpretowane wydarzenia, które już się stały. Takie interpretacje pożaru w katedrze Notre Dame też słyszymy, że to jest kara za coś tam, za odejście od chrześcijaństwa, za laicyzację i tak dalej. Człowiek Który przyjmuje pozycję osądzającego. Nie to, że on chce, żeby grom z jasnego nieba spadł, jak tamci, ale widzi, że to jest grom z jasnego nieba, że to Pan Bóg. Czy to słowo przeciw słowu, czy chrześcijanie mają to, że na tamto słowo, które głosili starsi arcykapłani, że to wykradli ciało Jezusa, czy oni na to odpowiadali czymś takim, a niech grom z jasnego nieba na was spadnie? Czy znali wyroki boskie? Czy na tym polega być świadkiem zmartwychwstania, że niby rozumiemy Pana Boga, a skąd to człowiek wie, jakie są wyroki boskie? Bardzo łatwo przeprowadzić takie rozumowanie odwrotne, a gdyby u nas tak się stało. I czasem tak się dzieje, no nie aż takie straszne rzeczy, ale jakaś tam straszna, trudna rzecz się wydarzy. Nieraz słyszałem takie interpretacje. Jeżeli to było w Polsce, to słyszałem taką interpretację. Widać, że to było Boże dzieło, bo szatan się wścieka. Nie? Więc jak jest pożar, czy tam jakieś nieszczęście w kościele w Polsce, jest to znak działania złego ducha. Jak jest pożar we Francji, to jest znak działania Pana Boga. No i dlaczego tak? To jest tylko i wyłącznie znak, jak ktoś rozumuje. To nie mówi nam nic o Panu Bogu, ale dużo o tym, kto tak osądza. Może taki jeszcze jeden przykład dla podkreślenia, że to jest fałszywa droga, że to ścieranie się dwóch prawd nie polega na tym, że my osądzimy innych jeszcze lepiej niż oni nas. Było takie wydarzenie Arena Rodzin, czyli w łódzkiej Atlas Arenie spotkanie dla rodzin. To był w piątek przed Niedzielą Palmową, spotkanie dla rodzin, wspólna modlitwa, ale no w takim wielkim zgromadzeniu to musi być jakiś taki element ludyczny, że tak powiem. Dla dzieci było to bardzo dobre, bo tak, rodzice najpierw przynajmniej tak było, siedzą tam, gdzie publiczność, a dzieciaki do dyspozycji mają prawie całą tę przestrzeń pośrodku. No ona jest tam jakoś pilnowana przez dorosłych. Mogą biegać w tej wielkiej przestrzeni, nawet te ich głosy, tupanie jakoś ginie. Ale później wszyscy schodzą na płytę, no i wtedy robi się gęsto. I w pewnym momencie podchodzi mama do mikrofonu i mówi, że jej zginęła trzyletnia córeczka, ubrana tak i tak. No to tak mi się przynajmniej wydawało, że tak wszyscy zamarli, może zamarli za dużo, ale tak, no co z tym dzieckiem, nie? No i za chwilę oczywiście się znalazło, oklaski, dziecko jest.
Myślę, że to jest taka ludzka reakcja właśnie, solidarność z tym, kto się boi, kto zgubił dziecko, co z tym dzieckiem. No, wszyscy chcemy, no niech się znajdzie, nie? Nikt tak nie wołał, ale myślę, że takie były intencje większości. Ale za mną siedział ktoś, kto marudził cały czas. Ta matka prawie ze łzami mówi, że zginęła jej córka. On, co za wyrodna matka, jak ona mogła nie upilnować. I tak gada, gada, gada. Dziecko się znalazło, zobaczyliśmy to dziecko. Jeszcze takie małe, jak ona mogła. No i czy takie gadanie mówi źle coś o tej matce, czy też mówi coś o tym za plecami, co tak gadał. Podkreślam, że mówił jeden, reszta inaczej reagowała. Ale to, że czyjś problem wywołuje w nas reakcję taką, że osądzamy tego, no widzisz, jaki ty jesteś, że cię to spotkało, że to nie jest chrześcijańskie. To, bo jeszcze możemy, bo to jest to samo, tylko w innej skali, ale to samo zjawisko, że to ześlij ogień. Chcesz, to my ześlemy nawet, jeśli ty nam na to pozwolisz. Na szczęście Pan Bóg nie pozwala realizować ludzkich oburzeń, bo co by to się działo w świecie, to nie wiem. Tych oburzeń chrześcijan. No więc to słowo ze słowem, to zderzenie to nie jest tak, że jeden od drugiego jest w gębie silniejszy. Że to świadectwo o zmartwychwstaniu jest czymś innym. To objawienie mocy zmartwychwstania w tym, co czynimy, co mówimy też oczywiście, ale że właśnie nie osąd. Niekoniecznie musimy tutaj dać odpowiedź, jak to powinno wyglądać. Drugie wydarzenie, o którym wszyscy mówimy, ta seria zamachów na Sri Lance w kościołach i hotelach. Już nie słowo przeciw słowu, ale czyn. I to straszne. I teraz, co my z tym możemy zrobić? Jak człowiek czy ludzkość powinna na to zareagować? Pewnie, że możemy mówić o takich reakcjach, nie wiem, na poziomie jakimś takim bardzo ogólnym, typu, nie wiem, że będzie jakaś zbiórka na odbudowę kościołów, na pomoc rodzinom ofiar, że będzie jakaś presja, jakieś takie dążenie do przebudzenia świadomości w ogóle, takiej opinii publicznej, jak bardzo chrześcijanie w dzisiejszym świecie są prześladowani, że będą jakieś naciski, nie wiem, na rządy, żeby bardziej pilnowały obiektów kościelnych, zwłaszcza w czasie świąt wielkanocnych. No, ci chrześcijanie płacą podatki jak wszyscy inni, no, mają prawo do jakiejś opieki szczególnej wtedy, kiedy są szczególnie narażeni. No, można pewnie by mnożyć, co można zrobić, żeby nie wiem, pomóc, jakoś zmienić sytuację w świecie, umniejszyć nienawiść wobec chrześcijan. Ale tak bardziej osobiście, jak my możemy na to zareagować. I ciągle właśnie wydarzenie, które wzywa. To pytanie, a co my możemy, powinno być stawiane przez nas. Co ja mogę, co powinienem. Że właśnie nie dostaję takiego, dzięki temu, że jestem chrześcijaninem, tego prawa do osądzania innych, że ja jestem ten mądrzejszy od innych, bo osądzam, tylko że Ewangelia mnie w jakiś specyficzny sposób angażuje. I ci pierwsi chrześcijanie to doskonale rozumieli, że zjednoczenie z Chrystusem zmartwychwstałym to jest wierność aż do końca, nawet po śmierć męczeńską. I oczywiście nie odchodzi, żeby tak kwitować zamachy gdzieś daleko od nas. My tu bezpiecznie, a będziemy mówić, oni no niech to przyjmą jako męczennicy, niech cierpią, niech ich krew staje się zasiewem nowego chrześcijaństwa. To nie chodzi o takie zbywanie, że racje religijne nas jakoś tak zwalniają ze współodczuwania, jakiegoś wejścia w tę sytuację. I kwitowania, no na szczęście my nie jesteśmy jeszcze wezwani do męczeństwa. Natomiast co jest... Natomiast takie myślenie człowieka gotowego na męczeństwo to powinniśmy mieć. I co to znaczy właśnie być świadkiem zmartwychwstałego, opowiedzieć się po Jego stronie. Właśnie nie przyjąć Jego rację i oburzać się, że inni tych racji nie przyjmują, tylko przyjąć Jego postawę, Jego myślenie. A więc na przykład tak, dzieją się takie straszne rzeczy w świecie jak te zamachy, ale ja będę wierny, jak się modliliśmy w pierwszej modlitwie, żebyśmy byli wierni wymaganiom płynącym z chrztu. Co wynika, jakie jest wymaganie chrztu? Żebym naśladował Jezusa w Jego postawie, w Jego myśleniu, w Jego wierności Ojcu. Ta Jego wierność objawia się aż po krzyż, a więc będę mieć te same odczucia, te same nastawienia, już żyję nie ja, żyje we mnie Chrystus. Także wobec rozmaitych wydarzeń w świecie. Czyli nie pozwolę, żeby nienawiść zwyciężyła w moim sercu, żeby chęć odwetu, żebym w odwecie widział jakiś sposób na rozwiązanie problemów moich i świata.
Że ta wierność polega na czymś innym i ona jest pozorną słabością, ale ostatecznie jest zwycięstwem. I że ta nasza odpowiedź na to, co widzimy w świecie, to nie jest znak czasu w sensie, że my teraz wiemy, co inni powinni, albo co się w świecie dzieje. Znak czasu to jest coś, co mnie wzywa, że patrząc na wydarzenia w świecie, w moim życiu, ja wiem, co powinienem robić. To jest odczytywanie znaku i że ja wiem, co powinienem. Powinienem być wierny Chrystusowi. W czym to konkretnie się wyraża? No, między innymi w tym, co powiedziałem, że nie poddawanie się nienawiści, nie poddawanie się chęci zemsty, że nie chcę być takim apostołem, jak nie chcę tak towarzyszyć Jezusowi, jak to na początku, ale to na początku, tylko Jan i Jakub, co to chcieli te gromy rzucać na innych, że to na czymś innym polega wierność Chrystusowi. I na tym się zastanawiam, czy te moje postawy wobec zła zasługują na takie samo skarcenie, jakie spotkało Jana Jakuba, ze strony Jezusa skarcenie, czy właśnie jest wiernością. I na czym to polega, żeby ta wierność była nie wyrazem słabości, rezygnacji, no trudno, my mamy być ci pobici, biedni, no bo Ewangelia od nas tego wymaga. Nie wymaga pobicia, wymaga zgody na pobicie, wymaga wierności Chrystusowi zmartwychwstałemu, który objawia się inaczej niż przez ludzką agresję, złość, osądzanie. I to oddalamy, ale co pozostaje? To pytanie ma w nas pozostać. Właśnie to wierność Chrystusowi, by Jego moc zmartwychwstania w nas się objawiała.